Kiedyś wybór był prosty, bo mężczyźni używali w zasadzie tylko wody kolońskiej i większość z nich pachniała tak samo. Aktualnie rzecz ma się trochę inaczej. Ja mam na imię Kamil, jestem autorem tego kanału i zapraszam Was na odcinek dotyczący męskich perfum. Aktualnie wody perfumowane czy perfumy mają naprawdę ważne zadanie, bo w większości przypadków wymaga się od nich, aby podkreślały osobowość osoby, która będzie je na sobie nosić. Jednak aktualnie na rynku mamy tak ogromną ilość możliwości do wyboru, że bardzo łatwo można się po prostu pogubić i tu pojawia się pytanie, jakich wskazówek powinniśmy przestrzegać, szukając najbardziej pasujących perfum dla siebie i na co właściwie się zdecydować. Przedstawię Wam w tym odcinku kilka patentów, które na pewno sprawdzą się podczas wizyty w perfumerii. Jeśli nie macie swojego ulubionego, sprawdzonego zapachu, to na pewno dobrym rozwiązaniem jest testowanie. Ale pamiętaj, żeby nie przesadzić z ilością testowanych zapachów w czasie, kiedy będziesz w perfumerii. Wtedy podczas wizyty spryskaj nadgarstek dwoma, maksymalnie trzema zapachami i sprawdzaj, jak zachowują się one po czasie na Twojej skórze. To tak naprawdę najlepszy sposób, aby sprawdzić, czy perfumy pasują do naszego ciała. Nie zapominaj, że aktualnie można też dostać za kilkanaście do kilkudziesięciu złotych kilkumililitrowe próbki perfum do testów. Dzięki temu możesz dłużej testować zapach i przyglądać się, jak na przykład będzie reagować na te perfumy Twoje otoczenie oraz czy zapach faktycznie zostaje na Twojej skórze wystarczająco długo. Jak wiemy, większość mężczyzn to zdecydowanie wzrokowcy, a także gadżeciarze i czasami może zadziałać na przykład tylko wygląd flakonu, ale w taki sposób nigdy nie wybieraj perfum, bo sam wygląd flakonu naprawdę nie jest dobrym doradcą w tym temacie i uważam, że nie warto jest kupować na przykład bardzo kosztowny zapach tylko dlatego, że ma efektowny flakon. Pamiętaj też, że bardzo ważne jest, aby dostosowywać zapach do sytuacji i tutaj kierujemy się takimi zasadami, jak Że zapach sportowy najlepiej wybrać na na przykład poranny trening na siłowni. Do pracy staramy się używać zapachów lekkich i delikatnych, aby nie przyprawić koleżanek i kolegów z pracy o ból głowy oraz aby Twój zapach nie rozpraszał ludzi w Twoim otoczeniu. A z kolei intensywniejsze zapachy należy wybierać na wieczór czy na przykład do garnituru. Omawiając temat perfum, na pewno muszę skupić się na opisaniu najprostszego podziału na grupy zapachów. I tu zaczniemy od grupy zapachów, jaką są perfumy owocowe. Podstawa tych perfum to olejki eteryczne, które są uzyskiwane z mandarynki, pomarańczy, bergamotki i cytryny. Z reguły są to zapachy delikatne, świeże, lekkie i można powiedzieć, że często o dość sportowym charakterze. I z reguły te owocowe kierunki występują najczęściej w perfumach z gatunku unisex, czyli tych, które dedykowane są zarówno dla pań, jak i dla panów. Kolejna grupa, o której wspomnę, to zapachy kwiatowe. I tutaj przeważają zapachy róży, bzu, konwalii czy jaśminu. Trzeba nadmienić, że te zapachy indywidualnie rzadko występują w perfumach dedykowanych stricte mężczyznom, ale można je spotkać w różnych zapachach dla mężczyzn, ale w połączeniu na przykład z zapachem skórzanym albo na przykład z kardamonem. Z kolei kolejna grupa to już zapachy zielone i zazwyczaj są to nuty soczystego, świeżego ogórka, trawy albo świeżych liści. Te zapachy na pewno będą odpowiednie dla osób energicznych, optymistycznych. Mogą się też sprawdzić dla osób trenujących po prysznicu, po treningu. Myślę, że na pewno podkreślą świeżość. Trzeba pamiętać, że w przypadku tej grupy zapachów trudno jest oczekiwać tak dużej trwałości, jak w przypadku na przykład dwóch pozostałych grup. Przysłowiowe świeżaki charakteryzują się z reguły najmniejszą trwałością. Zapachy drzewne to zapachy takie jak cedr, paczula, wetiwer czy drzewo sandałowe. Te zapachy są podstawą wielu męskich wód toaletowych, w dużej mierze tych bardziej eleganckich i klasycznych. Trzeba przyznać też, że jak wspomniałem wcześniej, ta grupa zapachów może poszczycić się dłuższą trwałością niż na przykład wspomniane przed chwilą zapachy zielone.
Ostatnia grupa, o której wspomnę, to zapachy orientalne, które często nazywane są też ambrowymi i tu możemy wyczuć w nich akcenty żywic, wanilii, rodzynek albo na przykład korzennych przypraw. Podobnie jak zapachy drzewne, na pewno tworzą kompozycje dość trwałe i na pewno będą pasować do wieczorowych okazji i bardziej eleganckich stylizacji. W lecie mogą okazać się zbyt ciężkie, na przykład w upalne dni, bo na dni o wysokich temperaturach zarezerwowane powinny być raczej zapachy zielone. Na koniec krótko chciałbym wspomnieć jeszcze o tym, jak odczytywać zapachy na podstawie trzech nut zapachowych, z którymi na pewno spotkaliście się podczas zbierania informacji na temat perfum, które Was interesują. Zatem pierwsza nuta to nuta głowy. To zapach, który czujemy od razu i który wyparowuje najszybciej jako pierwszy. Ten, który poczujemy od razu po spryskaniu skóry, to właśnie nuta głowy. Kolejna nuta to nuta serca. Można powiedzieć, że to jest główny temat zapachu, który decyduje o charakterze naszych perfum. Ta nuta w przypadku dobrych perfum powinna utrzymywać się spokojnie do około minimum 4 godzin. Najtrwalszą natomiast z nut zapachowych jest nuta bazy, w której skład wchodzą substancje dające zapachowi trwałość oraz dodające mu często takiej ciężkości, można powiedzieć. Pamiętaj, że aby ocenić, czy dane perfumy Ci odpowiadają, musisz im dać czas na rozwinięcie się wszystkim tym nutom zapachowym. Wtedy poczujesz na pewno tą więź albo jej brak z perfumami, które chcesz przetestować. Podsumowując, pamiętaj, że zapachy dobieramy do sytuacji. Delikatny do pracy, sportowy na trening, a intensywny na wieczorowe okazje. Nie zapominaj też, że wokół eleganckiego mężczyzny lepiej jest, kiedy powstaje delikatna chmura zapachu, a nie wyczuwalny z bardzo daleka ogon. Zapachowa dyskrecja jest zawsze w lepszym tonie niż mocne narzucanie swojego zapachu swojemu otoczeniu. Dziękuję, że byliście w tym odcinku. Oczywiście standardowo, jeżeli Wam się podobał i treści, które Wam w nim przekazałem, zachęcam do pozostawienia kciuka w górę. Możecie też napisać komentarz, jakie są Wasze ulubione perfumy, jakie Wasze są ulubione nuty zapachowe, który rodzaj perfum Wy najczęściej preferujecie. Jeżeli Panie nas oglądają, napiszcie proszę, jakie perfumy lubicie najbardziej na swoich mężczyznach. No i oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zachęcam Cię do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj. Wtedy żaden z moich odcinków Cię nie ominie. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.